Ekonomiści twierdzą, że polityka Donalda Trumpa polegająca na nakładaniu ceł może doprowadzić do wolniejszego wzrostu światowej gospodarki, a także do większej inflacji. Według niemieckiego ekonomisty i wiceprezesa Azjatyckiego Banku Inwestycji Infrastrukturalnych Ludgera Schuhknechta światowe rynki są gotowe na każdy scenariusz.
Total, total. Tibet ist immer noch. We are working closely together with the other multilateral development banks. And the fact that multilateralism at the moment is a bit challenged, to my mind, does not make it less relevant and less important as a positive force going forward for our well-being.
Przemawiając do Euronews w Brukseli, niemiecki ekonomista podkreślił, że światowi liderzy potrzebują sprawnie działającego globalnego rynku finansowego oraz dobrych relacji handlowych z administracją Donalda Trumpa.
I believe in rationality, and yes, I mean, people have different styles, but I think ultimately it's in all our interest that the multilateral system works, that markets are open, that we do not engage in too much problematic behavior with each other. But I believe that we will find good solutions.
Azjatycki Bank Inwestycji Infrastrukturalnych powstały z inicjatywy Chin zrzesza dziś 110 krajów, głównie z Azji i Europy. Stany Zjednoczone nie przyjęły członkostwa w tej organizacji. Waszyngton uważa, że jest ona zbyt przychylna Chinom.